No, szczupak będzie miał pewnie z osiemdziesiąt centymetrów. Jestem z podbierakiem, teraz powoli. Piękny szczupaczek. Tak, odjeżdża. I go wprowadzisz do podbieraka, tak? O, tak ociągniesz, okej. Jest szczupol. No, coś koło mojego. Nie, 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 nie popuszczę mu tak. Okej. Za bardzo żeś podkręcił, spokojnie. Niech on sobie chodzi jeszcze. Tak mu nie popuszczę, żeby miał luźną plecionkę. Piękna sztuka. Już nie kręć kołowrotkiem, wprowadzaj go tutaj powoli do podbieraka. Pięknie chodzi. Węda wygięta, hamulec chodzi. Uważaj, bo wyskoczy. Nie, nie popuszczaj mu tak plecionki. I kręć go tak ociągnij. Okej, okej, okej. On już jest zmęczony, tylko mi go tu wprowadź. Okej. Niech, niech płynie. Musisz wędką mi go wprowadzić, nie kołowrotkiem. Bo jak skrócisz, to będzie lipa. Okej, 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 jest nasz. Jeszcze chwila, nie popuszczaj mu. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Oj, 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 oj. Poszedł na drugą stronę łódki. Jeszcze chcę powalczyć, kolega. I teraz wędką. Bo już, już, za, już za krótką żyłkę. Nie popuszczę mu tak. Dobra, już tak kogo próbuj wprowadzić. Mówiłem, nie kręć kołowrotkiem. Dobrze, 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 dobrze. Nie do góry wędka, bo szczeli. Okej, jest nasz. Piękna sztuka. I to rekord. Proszę, nie wiem jak to się nagrało. Trzymaj podbierak, wyjmij go sobie. Zobaczymy, czy uniesiesz. Zaraz wyłączymy, porobimy foto i będziemy go puszczać. Do góry. Nie ma siły go podnieść. Dobra, wyłączamy, pomogę chrześniakowi.